Witajcie, dzisiaj odcinek z serii Dbajcie o swoje zdrowie. Ciśnieniomierz Microlife. Dlaczego on? Jest to solidne urządzenie o zwartej budowie. Jest fajnie zaprojektowane. Z tyłu są nóżki gumowe, które zapobiegają się ślizganiu sprzętu na jakiejś takiej powierzchni, chociaż jakby taka podkładka czy szkło. Ciśnieniomierz jest na zwykłe baterie AA. Bardzo prosta i szybka wymiana. I dlaczego ciśnieniomierz? Przed świętami poczułem się źle. Bolała głowa, złe samopoczucie. Okazało się, że nie ma w domu czym zmierzyć ciśnienia. Postanowiłem kupić coś dobrego, sprawdzonego. Miałem problem. Dużo jest opinii w internecie. Stąd ten film. Nie jest to żadna reklama, nie dostałem tego ciśnieniomierza za darmo. <clears throat> Tak, bryłę już widzicie, czytelny ekran. Podstawowa funkcja tego ciśnieniomierza, jego prosta obsługa sprawia to, że jego użytkowanie jest bardzo banalnie proste. Dodatkową funkcją oczywiście ciśnieniomierza jest pamięć pomiarów, to jest pomiar wcześniejszy. Funkcja MAM to funkcja, w której ciśnieniomierz wykonuje kilka pomiarów pod rząd, wyciąga średnią, teoretycznie bardziej dokładny pomiar i bada, czy wasze serce pracuje równo, wykrywa arytmię. Ciśnieniomierz może być zasilany również zasilaczem 6V na stałe napięcie. Przepraszam, nie napięcie, prąd stały. I tutaj jest otwór, w który podłączamy końcówkę kątową węża silikonowego, który jest bardzo miękki, bardzo fajnie się układa. Tutaj też jest uszczelka, także tu wszystko jest szczelnie, bardzo fajnie tutaj wchodzi. Można to sobie wyregulować do prawidłowej pozycji ciśnieniomierza. Ciśnieniomierz jest wyposażony również w torbę, ale do torby przejdziemy za chwilę. Najważniejszy jest pomiar i jego dokładność, a Microlife robi robotę. Uruchamiam ciśnieniomierz i w trakcie badania nie będę mógł do Was nic mówić, więc trzeba będzie się skupić na pomiarze. Jedynie w czasie jeszcze uzupełniania ciśnienia, tutaj w mankiecie, można sobie coś tam mówić, ale przy już pomiarze no absolutnie nie zalecam rozmów. Więc uruchamiamy ciśnieniomierz. Tutaj w rogu pokaże się ikonka mankietu i za chwilę w tej ikonce powinien się pojawić haczyk, który określi, czy mankiet założony jest poprawnie.
No i co, moi drodzy widzowie, nie ma sensu mierzyć. Mankiet założony jest niepoprawnie. Niestety. Wyłączam ten ciśnieniomierz. Wyłączę funkcję mam, ponieważ też nie chcę, żebyśmy mierzyli tutaj to 4 razy ze względu na czas filmu. Poprawiam montaż tutaj mankietu. Zobaczymy, czy tym razem będzie ok. Czekamy na ikonkę. Pojawia się ikonka. Teraz czekamy na znaczek w kółeczku, ikonce. Jest. Robimy pomiar. Czekamy. Pomiar trwa chwilę, ale nie chodzi nam o szybki pomiar. Chodzi nam o dokładny i stabilny pomiar. A to urządzenie to zapewnia. No, ciśnienie, tak jak widzicie, jest podwyższone. Wskazuje to też tutaj ciśnieniomierz, że czerwone pole. 133 na 85, tętno 76. Być może jestem podekscytowany kręceniem filmu dla Was. Teraz tak, jeśli chodzi o mankiet, no bo ciśnieniomierz już macie omówiony. Jeżeli jakieś pytania, to zadawajcie pod spodem, chętnie odpowiem. Nie jest to żadna reklama, po prostu chciałbym pomóc, doradzić. Jeśli chodzi o mankiet, dobre materiały, rzep trzyma bardzo dobrze, rzep jest solidny, duży, nic się tutaj nie mechaci, nic się z tym nie dzieje. Co do mankietu, no to dla chcących zakupić, przy zakupie zwróćcie uwagę na wielkość mankietu. Ja chyba sobie dokupię większy, choć ten od M do L spokojnie starcza na konkretną rękę chłopa, także polecam. Jeśli chodzi o montaż mankietu, oczywiście i przed użytkowaniem tego ciśnieniomierza, jak i każdego innego zachęcam do zapoznania się z instrukcją.
Tutaj też mamy prostą instrukcję montażu, czyli 1-2 cm nad zgięciem montujemy i nie może być też zbyt ściśnięty ten mankiet. Odrobina luzu, tak żeby paluszek wchodził. I to jest prawidłowy montaż mankietu. Jeżeli w czymś się mylę, poprawcie mnie proszę, bardzo chętnie się dowiem coś więcej na temat poprawnego mierzenia ciśnienia krwi. I teraz tak, ciśnieniomierz jest w bardzo fajnym takim malutkim, zgrabnym etui, które pozwoli przechowywać go w jednej bryle w szafce, ewentualnie też zabrać go na jakąś wycieczkę, wyjazd, byśmy mieli kontrolę nad swoim ciśnieniem, że tak powiem, w plenerze. Dbajcie o swoje zdrowie, mierzcie ciśnienie, ponieważ podwyższone ciśnienie niesie później długofalowe, znaczy długofalowe występujące nadciśnienie niesie później skutki, które są już ciężko nieodwracalne, uszkodzenia w żyłach i tak dalej, i tak dalej. Niebezpieczeństwo też udaru, wylewu, uszkodzeń serca. Także polecam Wam serdecznie mierzyć ciśnienie i polecam Wam Microlife, byście nie wyrzucali swoich pieniędzy na byle jaki sprzęt. I kupujcie tylko i wyłącznie ciśnieniomierze właśnie naramienne. Unikajcie ciśnieniomierzy nadgarstkowych, ponieważ one są nic warte. No nieważne, czy to będzie nawet Microlife. Nie polecam Wam. <clears throat> Szkoda pieniędzy. Jak chcecie coś kupić, kupcie coś konkretnego. Przykładowo ten model, ale pamiętajcie, ciśnieniomierz naramienny, markowy, sprawdzony. Też polegajcie może troszkę na opiniach, bo opinie w internecie są dość poprawne, choć nie wszystkie, trzeba umieć je czytać. Ten polecam Wam z czystym sumieniem, używam go już no od 2 miesięcy go używam. Stosunkowo niedużo, ale mierzymy wszyscy, żona, ja, mama, mierzymy codziennie. Sprawdza się, pomiary są miarodajne, zbliżone do siebie. Też sprawdzaliśmy tutaj z ciśnieniomierzem starego typu rtęciowym, że tak powiem zabytkowym już, pomiary są niewielkie, to tam plus minus 5. <clears throat> To także pomiar pomiar po pomiarze też ciśnienie się troszkę różni. Wiadomo, coś pomyślimy i już ciśnienie jest odrobinę większe, ktoś coś powie, coś usłyszymy, stuknięcie, puknięcie, już ciśnienie jest odrobinę inne. No nasz organizm to taka maszyna, która reaguje bardzo szybko na różne bodźce, także ten ciśnieniomierz naprawdę polecam Wam serdecznie, dokładne pomiary. Można go używać również stacjonarnie, właśnie tak jak wspomniałem, z tym zasilaczem. Tutaj na 6 V prądu stałego, w sensie nieprzemiennego, tylko no wy rozumiecie, plus minus i te sprawy. Nie wiem, nie był dedykowany, można go dokupić, ale uważam, że jest w sytuacji takiej, gdzie używamy ten ciśnieniomierz, że tak powiem, sporadycznie, raz dziennie, a nie, że przychodzi 10 pacjentów, 20 i mierzymy raz po razie. Spokojnie przez te 2 miesiące wytrzymują tutaj te baterie, nie wykazują jeszcze żadnych oznak zużycia, a zachowujemy mobilność pełną tego urządzenia. Polecam serdecznie, dbajcie o swoje zdrowie, trzymajcie się, cześć.